Witajcie moi drodzy. Dzisiaj chcę wrócić do tematu psychuszek i pokazać wam, co to jest na przykładzie kamratów. Marcin i Wojciech, czyli liderzy tak zwanych kamratów, zostali skierowani na przymusowe badania psychiatryczne. Nie byłoby to nic dziwnego dla normalnego szarego zjadacza chleba, gdyby nie to, że ten problem naprawdę trzeba zrozumieć i rozgryźć, bo jest to problem palący nas, Polaków, nas, szczególnie ludzi, którzy walczą z tym systemem w jakiś tam sposób od wielu, wielu lat, którzy próbują coś w tym kraju zmienić. I uwierzcie mi, że te psychuszki jest to sposób na zamykanie ludzi na długie lata, ale przede wszystkim na zastraszanie ludzi w taki sposób, że można człowieka przetrzymać w tym psychiatryku na wiele lat właśnie bez wyroku, co gorzej, bez udowodnionego wyroku. Powiem wam, że wielu polityków by się klasyfikowało nie do badań, tylko od razu do leczenia. I zauważcie, że ci ludzie mają wpływ na politykę całego kraju, na naszą politykę międzynarodową, na to, jak nas postrzegają inne narody. I choćby nawet na przykładzie też właśnie kamratów i pana mecenasa Giertycha. Spójrzcie na to.
Obwodowe komisje wyborcze zostały w sposób nielegalny, i to jest, mogę powiedzieć z całą odpowiedzialnością, przejęte w większości przez ludzi typu pana Olszańskiego, z jakichś braci Kamraci.
W tej chwili no nie wykluczyłabym, że te jego działania mają na celu jakby zasugerowanie, że być może coś jest nie tak z jego stanem zdrowia. Nie chciałabym tutaj ostrzegać, bo nie jestem lekarzem.
Pamiętamy, kiedy Roman Giertych zemdlał. Są też różne inne opcje obrony tego typu. Można się bronić na przykład niepoczytalnością. To jest ważny argument w sądzie, nie można go lekceważyć. Może taki jest scenariusz Romana Giertycha.
Tylko dlaczego cała Polska musi razem z Giertychem lądować na tym oddziale?
Ocencie sami, czy wypowiedź, czy zachowanie, czy to jest normalny polityk, czy jego nie trzeba by było poddać właśnie badaniu na takich samych warunkach jak Olszańskiego i Osadowskiego? Przecież to powinno być równe dla wszystkich działanie prawa, tak? Jeżeli ktoś nie potrafi się wypowiedzieć, nie potrafi się wysłowić, a wręcz rzuca kłamstwami w przestrzeni publicznej, że on z całą stanowczością, czy coś tam w tym stylu, tak, z całą pewnością To jest chore, to nie jest manipulacja jakaś, to jest chore, to jest psychoza jakaś tych ludzi. No ale wracając do psychuszek. Psychuszki są oparte o artykuł 203 Kodeksu Postępowania Karnego. Według tego kodeksu, ja zaraz może znajdę sobie ściągę tutaj i się posłużę tą ściągą. No, znalazłem. I tak. Artykuł 203 KPK, obserwacja w zakładzie leczniczym. W razie zgłoszenia przez biegłych takiej konieczności, tej obserwacji, badania stanu zdrowia połączone z obserwacją w zakładzie leczniczym tylko wtedy, gdy zebrane dowody wskazują na duże prawdopodobieństwo, że oskarżony popełnił przestępstwo. I teraz te słowa mówią o tym, że można zamknąć już człowieka tylko na podstawie podejrzenia, że oskarżony mógł jakieś tam popełnić przestępstwo. Ale zauważcie, że tego przestępstwa mu nie udowodniono. I ten artykuł 203 dopuszcza zamykanie człowieka właśnie na podstawie tylko i wyłącznie domniemania popełnionych przestępstw, domniemania popełnionej zbrodni. I to jest właśnie patologia. To, o czym mówię właśnie, że to jest patologia, która powinna być w ogóle skasowana z kodeksu postępowania karnego, gdyż nie można zamykać człowieka, w stosunku do którego jest tylko podejrzenie, prawda? To jest nie, powiedzmy, no niekonstytucyjne, ale to jest też niezgodne z prawami człowieka. Posłuchajcie kolejny paragraf. O potrzebie obserwacji w zakładzie leczniczym orzeka sąd, tak? Określając miejsce i czas trwania obserwacji. W postępowaniu przygotowawczym sąd orzeka na wniosek prokuratora. Przepisy artykułu 156, udostępnienie akt sprawy w związku z artykułem 249, przesłanki, tryb stosowania środków zapobiegawczych stosuje się odpowiednio. Posłuchajcie, to jest tak, że prokurator wnioskuje o przebadanie, biegli wnioskują o zamknięcie i człowiek jest zamykany. I teraz kolejny paragraf, trzeci. Posłuchajcie tego, bo to jest straszne. Obserwacja w zakładzie leczniczym nie powinna trwać dłużej niż 4 tygodnie. Tak? Na wniosek zakładu, czyli szpitala psychiatrycznego i tak zwanych biegłych, sąd może przedłużyć ten termin na czas określony, niezbędny do zakończenia obserwacji. Łączny czas trwania obserwacji w danej sprawie nie może przekroczyć 8 tygodni. O zakończeniu obserwacji biegli niezwłocznie zawiadamiają sąd. I teraz Z mojego doświadczenia, z tych materiałów, które robiłem wcześniej, miałem styczność z takimi przypadkami, że ludziom podczas tak zwanej obserwacji lekarze diagnozowali chorobę. I co się wtedy działo? Taki człowiek został określony chorym i wtedy się zmieniały przepisy prawa. Wiecie? I wtedy nie ma już zastosowania artykułu 203, szczególnie paragraf 3, że ma się to skończyć na 8 tygodniu, tylko jest tu stosowany artykuł, zaraz go znajdę, z ustawy o zdrowiu psychicznym. No i słuchajcie tego. Ustawa o zdrowiu psychicznym, artykuł 23, paragraf 1. Osoba chora psychicznie może być przyjęta do szpitala psychiatrycznego bez zgody wymaganej w artykule 22 tylko wtedy, gdy jej dotychczasowe zachowanie wskazuje na to, że z powodu tej choroby zagraża bezpośrednio własnemu życiu albo zdrowiu lub życiu i zdrowiu innych osób. O przyjęciu do szpitala osoby, w której mowa w artykule ustęp 1, postanawia lekarz wyznaczony do tej czynności po osobistym jej zbadaniu i zasięgnięciu w miarę możliwości opinii drugiego lekarza, psychiatry albo psychologa. I to jest właśnie ta patologia, o której mówię, sama esencja tej patologii, bo człowiek zamknięty w tym psychiatryku na 4 czy tam 8 tygodni, można tam pewnie zbzikować. Wiecie, jeżeli jest ktoś pozbawiony wolności i na ten okres pozbawienia go wolności przebywa, powiedzmy to kolokwialnie, z wariatami, tak? Jak te stare polskie przysłowie mówi, kto z kim przystaje, takim się staje. Tam faktycznie można sfiksować. Ludzie, jeżeli mają jakieś naprawdę mocne głowy, to zniosą, tak? Ale jeżeli ktoś tam fiksuje, powiedzmy w pierwszym, drugim, trzecim tygodniu, chociażby z powodu samego odosobnienia, z powodu braku kontaktu z bliskimi, z niemożliwości wychodzenia na spacer, dostaje leki. Dostaje leki na uspokojenie. Co w tych lekach jest, tego nie wiemy. Praktycznie jest stosowana metoda, że masz, bierz, jak ci się nie podoba, to dostaniesz na siłę. I teraz tak, jeżeli człowiek będzie się tam stawiał, może być napisany jakiś raporcik, że właśnie co robi? Zagraża zdrowiu swojemu lub innych. I wtedy ta patologia tych biegłych, tych psychiatrów i tych sądów może stosować właśnie ustawę o zdrowiu psychicznym. I spotkałem się właśnie w swoich tych wywiadach z ludźmi, na których zastosowano tą ustawę, pomimo że nie byli żadnymi wariatami, tylko po prostu byli w taki sposób orzekani przez tak zwanych biegłych.
Nie chcę teraz oceniać, czy tu chodzi o pieniądze, czy tu chodzi o gnojenie ludzi, chociaż byłbym skłonny uznać, że chodzi o to drugie, ale z przesłanką ku pierwszemu też, bo z tego są ogromne pieniądze. Taki człowiek obserwowany przynosi dla szpitala kilkadziesiąt chyba tysięcy zysków w miesiącu. Ale przede wszystkim zauważcie, jaką to patologię tworzy. Jeden człowiek, z którym miałem wywiady i możecie to znaleźć na moim kanale, był zamknięty najpierw w więzieniu, gdzie tak zwani prokuratorzy nie postawili mu żadnego oskarżenia takiego, które dałoby się obronić w sądzie. Z tego tytułu prawdopodobnie padła decyzja, że należy go psychiatryzować. Chłopak trafił na 1,5 roku do psychiatryka i tam był męczony, tam był trzymany na zasadzie takiej, że może wrócić na drogę przestępstwa. To jest w taki sposób robione, że biegli co pół roku, czyli dokładnie tak jak za Stalina. Co pół roku stawiają takiego człowieka na komisję, a nawet oni go nie oglądają tam, bo to się odbywa na takiej zasadzie, że ten sąd jest kapturowy, ten człowiek wcale nie musi tam przyjechać na tą rozprawę. Nawet nie musi być połączony online. Wystarczy, że jakiś tam psychiatra z tego oddziału napisze, że jego zachowanie jest niepoprawne i to wystarczy dla sądu. Ale wiecie, co sądy najczęściej piszą z tego, co się spotkałem? Jeszcze raz podkreślam, patologia. Sądy piszą, że może wrócić na drogę przestępstwa i dlatego będzie dalej trzymany w psychiatryku. I teraz pytanie jest moje takie. Kto mu udowodnił to przestępstwo? Który sąd mu udowodnił to przestępstwo? Który sąd skazał go prawomocnym wyrokiem polskim, że jest przestępcą? I wyobraźcie sobie, że właśnie stosowanie tych dwóch artykułów, jeden uzupełnia drugi, tych dwóch artykułów i tych dwóch ustaw, tak? KPK i ustawa o zdrowiu psychicznym, pozwala trzymać ludzi w tym kraju po kilkanaście lat. Po kilkanaście lat. Dla tego mojego znajomego, pana Tomasza, udało się wyjść stamtąd po 1,5 roku. Po tym incydencie, powiedzmy, przepraszam, to jest obraza dla Tomasza, żeby tak powiedzieć. Po tym bandyckim zachowaniu biegłych sądów, pan Tomasz po wyjściu zrobił badania u trzech niezależnych psychiatrów, którzy jak jeden mąż orzekli, że nie jest chory psychicznie i nigdy nie był. Więc teraz zobaczcie, jakie stwarza zagrożenie ten układ, który pozwala na takie niszczenie ludzi. Psychiatryzowanie. Jeżeli się nie uda skryminalizować, to się próbuje spsychiatryzować. Jeżeli człowiek jest niebezpieczny i fika, jak to ładnie się mówi, Kolokwialnie rzecz ujmując, to się go po prostu ucisza za kratami, w kaftanie i z lekami, które potrafią spowodować, że będzie się siedział i ślinił tylko do końca życia. A wiem, co mówię, bo mam takie nagrania przemycone z szpitali psychiatrycznych. To jest patologia, która w ogóle powinna zostać skreślona z kodeksów, tych karnych, czyli ten kodeks postępowania karnego, on nie powinien zawierać takiego artykułu jak 203, przynajmniej powinien być inaczej zapisany. Ja rozumiem, że ludzie, którzy faktycznie mają problemy psychiczne, nie powinni siedzieć w więzieniach, tylko powinni być leczeni, ale kolejność, jaką w tej chwili narzuca sąd, czy tam zespół biegłych, nie powinna być taka. Powinien być najpierw sąd. Sąd powinien orzec, czy taki człowiek zasłużył na karę w sensie zrozumienia tego prawa karnego, czy zasłużył na tą karę i odpowiednią karę mu tak jakby dobrać z kodeksu postępowania karnego, ten zakres kary powiedzmy, tak? I dajmy na to zaznaczyć, że ta kara jest zagrożona 2 latami. I teraz dopiero powinien być stwierdzony zakres poczytalności, czy on jest poczytalny, czy nie, jeżeli zachodzą obawy co do jego poczytalności, bo nie każdego człowieka trzeba tam kierować. I dopiero na podstawie tego, czyli mamy człowieka, który faktycznie już został przez sąd oceniony, któremu grozi 2 lata i którego należy sprawdzić pod względem poczytalności. Wtedy takiego człowieka możemy kierować i właśnie wtedy przez sąd właśnie do tego zakładu psychiatrycznego i ewentualnie tam go poddać obserwacji, czy zasługuje na leczenie i ewentualnie poddać go leczeniu przymusowemu, ale w zakresie tej kary, jaką dostał. Czyli żeby nie było takiej patologii, że ludzie są trzymani w psychiatrykach po kilkanaście lat, bo to, co mówiłem o Tomku, to jest 1,5 roku, ale uwierzcie mi, że są ludzie, też pokazywałem to w swoich felietonach, że ci ludzie są trzymani po 17 i więcej. Był najbardziej bulwersujący fakt trzymania człowieka 17 lat za kradzież słoików z konfiturami od swojej sąsiadki. I ten człowiek też miał właśnie orzekanie przez biegłych, orzekanie, taką diagnozę, że może wrócić na drogę przestępstwa i sąd co pół roku przychylał się do tego wniosku, by tego człowieka trzymać. 17 lat za słoiki z piwnicy. Także przełóżcie to na Przykład obecny, czyli naszych kamratów, czy Wojtka Olszańskiego, jak ja o nim mówię, aktorzyna, zresztą on tak samo sobie mówi, aktorzyna. I przełóżcie to na to, co można ludziom zrobić, jak ludzi zastraszyć i na przykładzie właśnie nawet Wojtka i Marcina. Jak można całe społeczeństwo zastraszyć, czyli zobaczcie, prokurator, 6 rano, aresztowanie, media, nagłośnienie i teraz zobaczcie psychiatryk i nagłośnienie tego. Zobaczcie, czy to nie jest operacja psychologiczna na całym narodzie polskim. Spójrzcie na to z tej strony, ale przy okazji też spróbujcie pomóc kamratom, żeby to w jakiś sposób oprotestować i przede wszystkim wrzucić ten temat, żeby to nawet Trybunał Konstytucyjny sprawdził, jeżeli chodzi o zgodność z konstytucją. Bo ja wam powiem, że pytam o takie rzeczy sądy powszechne i włos się jeży, jakie odpowiedzi dostaję. Już wam zacytuję odpowiedź, już tak na koniec, na króciutko, znajdę to za chwilkę i już cytuję. Posłuchajcie. Sąd informuje, że zgodnie z artykułem 7 Konstytucji RP organy władzy publicznej działają na podstawie i w granicach prawa. Podkreślam, że władza publiczna musi być wybierana zgodnie z konstytucją. Sądy nie są wybierane. Kłania się Urząd Cywilnej i Demokratycznej Kontroli. Ale słuchajcie dalej. Jeszcze raz zacznę od początku, żeby to wybrzmiało dokładnie. Przewodnicząca, przepraszam dalej, że zgodnie z artykułem 7 Konstytucji RP organy władzy publicznej działają na podstawie i w granicach prawa. Podstawą prowadzenia przedmiotowego postępowania są przepisy kodeksu ustawy Kodeks Postępowania Karnego, w tym m.in. artykuł 203, o którym wcześniej mówiłem, aktu prawnego, które po ogłoszeniu wejścia w życie są powszechnie obowiązujące. I teraz słuchajcie dalej. Jeżeli chodzi o konstytucję, zachodzi co do nich domniemanie zgodności z konstytucją, dopóki Trybunał Konstytucyjny nie stwierdzi inaczej w drodze orzeczenia. Rozumiecie patologię? Jest domniemanie zgodności z konstytucją. Właśnie i ten zapis powinien być zmieniony. To najpierw trzeba sprawdzać zgodność z konstytucją danych przepisów, a nie domniemać i sądy, które nigdy nie były wybierane przez nikogo, na zasadzie domniemania zgodności z konstytucją, zamykają i po cichu mordują ludzi w zakładach psychiatrycznych. Dziękuję za uwagę i pozostawiam do przemyślenia i zapraszam do Urzędu Cywilnej i Demokratycznej Kontroli.